Co się dzieje ostatnio z Cleveland? Nawet toksyczne wody jeziora Erie nie są w stanie powstrzymać nowych graczy przed przybyciem. Wygląda na to, że Cavs dogadali się z T-Wolves na sprowadzenie Kevina Love. Plotki mówią, że umowa jest już dopięta, ale drużyny nie mogą jeszcze tego ogłosić do momentu, aż okres sprzedaży Wigginsa dobiegnie końca, czyli do 23 sierpnia. Do tego czasu Wiggins musi udawać, że lubi Cleveland. Umowa wyśle Love do Cleveland, a Wigginsa do Minnesoty. Thaddeus Young z Sixers także dołączy do T-Wolves, a Anthony Bennett przejdzie do Philly. Po dołączeniu Love do drużyny wydaje się, że Cavs są pewniakami do zwycięstwa na słabym wschodzie z LeBron Jamesem, Kevinem Love i Kyrie Irvingiem w składzie. Wiggins nie jest chyba w najlepszym humorze. Rok temu był numerem 1 i miał nadzieję na grę z LeBronem, a teraz ląduje w Minnesocie i nie zagra nawet w drużynie z Love'em. Cóż, NBA to biznes.